Siemanko, z tej strony krayodax i witam was w kolejnym odcinku ze zwykłego survivalu. Dokładnie tak, i w dzisiejszym odcinku zbudujemy sobie farmę najbrzydszego i chyba, nie wiem, najohydniejszego bloku w Minecrafcie. Pewnie już się domyślacie, jaki blok to jest, a mianowicie jest to brodawka, czyli po prostu zwykłą farmę brodawek zrobimy sobie. Nie wiem w sumie po co mi aż tyle tych brodawek, ale no tak jak z innymi farmami, no po prostu fajnie mieć farmę zawsze jakąś. Tak samo z kaktusami też mi nie jest tyle potrzebne, ale mam po prostu pod dostatkiem i mogę sobie zawsze wziąć, jak potrzebuję. Z trzciną cukrową tak samo mamy, z grzybami też mało mi tam potrzebne grzyby są, ale jak są potrzebne sobie idę i po prostu mam. I nie muszę się martwić, że mi kiedyś po prostu zabraknie przez przypadek. Więc zbudujemy sobie dzisiaj właśnie taką farmę. Weźmy sobie troszkę tych brodawek, dokładnie weźmy ich 20. Ponieważ to nie będzie duża farma, będzie taka malutka farma. Czy ja mam piasek dusz? No, z tym może być problem. O, mam. To dobrze, mam 20. To dobrze, bo myślałem, że już do Netheru będziemy musieli iść. Na szczęście kiedyś pomyślałem i zebrałem troszkę na zaś. No dobrze, więc będziemy do tego potrzebowali oczywiście wiaderko z wodą. I żeby właśnie to zbierało. A i jeszcze pokażę wam tutaj taki szybko taki trik, który właściwie wykorzystamy. Hopper nam będzie potrzebny i oczywiście skrzynka. Jedna, myślę, nam z zupełności wystarczy, bo popatrzcie, jak sobie postawimy piasek dusz tutaj, to on no, nie spada, ale to oczywiste. Czekajcie, może tutaj jest zbyt zły przykład, bo tutaj jest mało miejsca. Pokażę wam więc to na dworzu szybko. Myk. No, wyjdź. Dobra, pyk. Dobra, postawimy sobie tu piasek dusz. Dobra, niech będzie. No dobra, powiedzmy, że będzie tak. I tutaj dajmy sobie skrzynkę. I tutaj dajmy sobie hopper. I teraz, jak wrzucimy sobie tutaj jakiś item, to ten jakby piasek dusz go przepuści i wpadnie on do tej skrzynki. Więc ten trik wykorzystamy do budowy tej farmy. Nie będzie to w 100% automatyczna farma, będzie tylko się samo zbierać, ale będziemy musieli to sadzić. Dobra, niestety siekiery nie mam, więc zniszczmy to szybko łapką. Okej.
No i oprócz tego wiaderka wody, znowu będzie mi pewnie brakować wiaderka wody i będę się dziwił, kurczę, dlaczego ja nie mam wiaderek wody, bo wszędzie mam w dispenserach tutaj, czy tam droperach, kurczę, te dwa bloki to są chyba jedyne bloki w Minecrafcie, które mi się mylą. Tak, mamy dropper, jak on wygląda? Nie, to niestety, czyli dispenser musimy zrobić, bo odróżniam je po teksturach, ale niestety też nie wiem, jak się robi taki dispenser. O, czyli musimy mieć łuk, o, mam w bród łuków. No to fajnie, no dobra, bierzemy sobie redstone, oczywiście weźmiemy w sumie więcej troszkę tego redstone'a, ja sobie potem tu uporządkowywuję te skrzynki, nie wiem, jak to się odmienia, dobra, kobla troszkę oczywiście też weźmiemy, no, okej. I teraz weźmiemy sobie jeszcze, tak, łuk, łuków mam w bród, bo tutaj mam od szkieletów te łuki, dużo łuków mam. Tak, i w ogóle mam taki niski poziom, ponieważ właśnie wziąłem te wszystkie łuki, które były na dole, tam w spawnerze szkieletów z enchantem jakimś. O Jezu, mój miecz, gdzie mój miecz wypadł? Wyrzuciłem gdzieś mój miecz. <laughs> No nie. O, jest, dobra. I wziąłem wszystkie łuki z enchantami jakimiś i połączyłem je po prostu w jeden, bo mi się nie chciało, żeby zajmowało mi tyle miejsca. Dobra, zejdźmy sobie, bo tutaj powinienem mieć jeden cały łuk. No i w ogóle cały 30 poziom mi zszedł, więc no tak, trudno. Tak, mam, jak widzicie, w bród łuków. Tutaj mój challenge sobie idzie, mam czapkę i spodnie na razie. Jak nie wiecie, no to zrobiłem taki challenge, założyłem w sumie sobie taki challenge, żeby uzbierać całą właśnie taką tą kolczugę, taką właśnie z tego, bo nie można jej skraftować i wtedy będzie sobie tam stała na honorowym miejscu. Dobra, myk, sobie otwórzmy drzwi i zróbmy sobie ten dispenser. Tak, jeden możemy zrobić, bardzo dobrze. Do tego potrzebujemy jeszcze zrobić, kurczę, jak to się nazywa, czerwone pochodnie na pewno. Mamy niestety tylko dwie, przyda się ich zdecydowanie, zdecydowanie więcej. Weźmy troszkę drewna. Porozkładajmy tak, powiedzmy o style, będzie 20 patyków, dobra. I sobie dajmy troszkę tych pochodni, zróbmy z 10, a zróbmy 20 pochodni, dobra, będzie 22, bo musimy jeszcze zrobić repeaterów. O, repeaterów faktycznie musimy zrobić dość sporo, bo repeaterów musimy zrobić 25 co najmniej, trochę więcej, zróbmy z 30 repeaterów. Tak, to potrzebujemy czystego stołu na pewnie. Na szczęście mam go dużo przepalonego. Dobra, więc wchodzimy tutaj. Ile możemy? 11 zrobić, to za mało. Czego nam brakuje?
Okej, redstone'owych pochodni, czyli bierzemy sobie jeszcze troszkę redstone'a, weźmiemy sobie, żeby nam no nie zabrakło po prostu, żebyśmy mieli też na połączenie tego wszystkiego. I gdzie ja mam tutaj to? O, tu jest drewno, dobra, weźmy sobie, zróbmy tam patyki, się zawsze przydadzą. Zróbmy jeszcze troszkę, no może z 20, no dobra, 30 niech będzie. I zróbmy sobie teraz jeszcze tego. Ile mamy tego? Dobra, mamy 21, zabrakło nam stone'a, czyli musimy wziąć jeszcze troszkę i musimy zrobić tak z 30 tego. Dobra, mamy 26, teraz <laughs> czego nam zabrakło? Oczywiście redstone torczy, dobra. I myk, i już całe patyki zużyliśmy. Dobra, weźmy tak. Dobra, zróbmy, przydadzą się. Przydadzą się, nie zużyjemy teraz, zużyjemy kiedyś. Dobra, więc to mamy. Redstone'a mam. Dobra, pójdźmy teraz się szybko przespać. A w ogóle właśnie, nie powiedziałem wam, co się zmieniło od poprzedniego odcinka. W sumie nie zmieniło się dużo, ale jest jedna rzecz, z której jestem bardzo zadowolony. Ponieważ nasza farma villagerów zaczęła działać, w sensie, bo robiłem błąd, bo dawałem im, no, jak to się tam na polski, zboże, o, zboże nazywa, a okazało się, że marchewki się, no w sensie to jest wydajniejsze po prostu. Ze zbożem też działa, ale to tak działa, wiecie, tak raz działa, raz nie działa i tak ciężko w sumie. I marchewki, nie wiem czy mówiłem, i marchewkę, buraka mam i ziemniaki mam. Tutaj akurat posadziłem marchewki, to nie wiem czy to mówiłem, ale kiedyś w jakimś, nie w odcinku, tylko kiedyś po prostu między odcinkami sobie grałem i mi wypadło z zombie marchewka i właśnie marchewka i ziemniak. Tak, więc patrzcie, mamy tego i mamy farmera, co jest najlepsze. Patrzcie, tu mamy jednego gostka, drugiego gostka, więc tu się tak trochę, no, nam rozmrozili, jak ja to mówię. No, więc fajnie, cieszę się, że nasza farma działa i teraz już jest automatyczna, bo się już wymieniają tymi plonami tam. Dobra, weźmy sobie, zjedzmy kotleta i pójdźmy sobie dalej. Okej, czy my mamy już wszystko do zbudowania tej farmy? Wydaje mi się, że tak. Dobra, teraz jeszcze tylko, gdzie wypada się zastanowić, gdzie by to zbudować, bo nie wiem, tam mamy farmę grzybów, właśnie miałem do niej drogę zrobić. Nie wiem, czy to było tutaj w poprzednim odcinku, sam już nie wiem, ale w każdym razie tyle zrobiłem.
Gdzie by to zrobić? Zróbmy może to tam gdzieś. Tam kawałek dalej, tam za farmą dyń. W sensie no melonów i dyń. No, za farmą tą. Zróbmy sobie kawałeczek dalej. Tutaj nasza farma melonów działa. O, zróbmy może to gdzieś... Gdzieś tu może. Tu gdzieś. Dobra, niech będzie tutaj sobie. Weźmy troszkę kobla sobie i zacznijmy budowę. Okej, to jest naprawdę bardzo prosta farma. Tu będzie sobie hopper. Dobra, okej, już wiem. Już wiem, już wiem. Myk. Dobra, tu sobie zróbmy 1, tu dajmy sobie 2, 3 i 4. To strasznie tak wolno się po soul sandzie chodzi. I tu dajmy sobie może 5, nie wiem, taka będzie sobie mała farma 4 na 5, czyli 20 bloków łącznie będzie, czyli tyle, ile wziąłem. Dobra, myk, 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 myk. Dobra, szybciej chyba to będzie z dołu zbudować. Dobra, oczywiście, że było szybciej. No dobra, i teraz w sumie chyba, no nie wiem, ogólnie cała farma jest bardzo prosta do zbudowania. Dobra, tu sobie wskoczmy, żeby było szybciej. Myk, myk, myk. Najtrudniejsze w tej farmie to są chyba kabelki redstone, no nie wiem, zawsze w sumie chyba w takich farmach to redstone jest najtrudniejszy. Czekajcie, ja tu spojrzę, czy nie ma creepera, bo jak mi kurczę tu wysadzi. Raz miałem taką sytuację, że mi się wśród owiec i to jeszcze zielonych zaplątał i mi wysadził pół farmy, ale to już chyba wam mówiłem. No dobra, więc mamy to i teraz musimy umieścić tu, o, pyk, tutaj dispenser, myk, a w tym dispenserze to. I tutaj będzie sobie ładnie to rosło. Tutaj pod tym musimy dać sobie oczywiście hopper i skrzynkę. Cyk. I tu skrzynkę. I właśnie jak mówiłem, będziemy stosować ten trik, który wcześniej wam pokazywałem. Tu możemy zrobić dla lepszego takiego wyglądu wizualnego, że to nie wisi w powietrzu. Coś właśnie w tym stylu, coś takiego, takie tutaj słupki, podpory. No nie wiem, to i tak jakoś strasznie ładnie nie wygląda, bo z cobblestone'a jest zrobione. Dobra, myk, myk, myk. A dobra, jeden się przeliczyłem. Dobra. A nie, dobrze zbudowałem, bo tutaj musi być przecież o tak, bo tu jeszcze będzie o jeden podwyższone. W sumie tego podwyższenia by mogło nie być, ponieważ no tam woda nam się nie wyleje. Ale po prostu jest wtedy farma bardziej wydajna, bo O nie, cobblestone się skończył. Wtedy jest farma wydajna, bo wtedy jakby te netherwarty, które są ścięte przez wodę, one nie wskakują tu nam na boki. Dobra, więc pójdźmy sobie szybko jeszcze po zapas cobblestone'a. Dobra, już się bałem, że znowu coś przez przypadek wyrzuciłem, bo tak Q jest blisko W i no, i łatwo wyrzucić coś podczas szybkiego biegu. No dobra. Tak, to jest farma najbrzydszego bloku w Minecrafcie, czy tam najobrzydliwszego bloku. Nie wiem, tak słyszałem, że to jest chyba jeden z <laughs> najgorszych, najbrzydszych bloków. Czyli właśnie blok brodawki. No, za piękny nie jest, to prawda, jest brzydki <laughs> ten blok. No taki, no nie wiem, ohydny może dla niektórych, no nie wiem. No, więc pójdźmy sobie, ale to brzydko wygląda z daleka, taka kupa. No dobra, ale to się obuduje, w ogóle to też mieliśmy obudować. Się obuduje tymi netherwartami, będzie sobie wiadomo, że jest farma brodawek. Okej. Brzydko to wygląda z daleka, no ale tutaj nie o to chodzi, żeby to wyglądało ładnie, tylko żeby było funkcjonalne, bo to i tak to będzie sobie w środku. Dobra. I w sumie to by było na tyle już z robienia farmy. Teraz wystarczy ją podpiąć, podłączyć ją. Dobra, więc sobie myk, myk. Tu zrobimy przycisk. Oczywiście nie mam przycisku dość... A nie mam, dobra, okej. Przycisk do ścinania tego. Myk, tu sobie dajmy cek. Tak, tak. I to działa, tak. Tak, dobra, to działa. I teraz musimy zrobić coś takiego. I tu podłączać to wszystko ładnie. Mogłem dirta wziąć trochę, żeby powyrównywać tutaj teren. No dobra. Weźmy sobie to. Pyk, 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 pyk. Dobra, skośmy tą trawkę tutaj. Jak to? No dobra, czekajcie. Nie, muszę iść po dirta, bo chyba... No dobra, czekajcie, bo... No nie, no muszę iść po tego dirta chyba, bo tutaj jakoś tak jakbym ściął, tak trochę, no nie wiem. Tak, tak, to chyba tymi trzema blokami ja niewiele zdziałam. Bo to sobie pójdzie tu. No ewentualnie tu. Dobra, tu <laughs> zdziałam tymi trzema blokami. Weźmy jakiś blok niepotrzebny i ustawmy go tu. Dobra, weźmy cyk, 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 cyk. O, i teraz zaczynamy budowę mechanizmu. Taki sam mechanizm muszę zrobić jeszcze w farmie grzybów. Czyli, że po prostu idę sobie sygnał redstone, otacza tam, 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 idzie dalej i wraca i wysyła jeszcze raz sygnał redstone do tego, żeby mógł jakby wciągnąć tą wodę. Dobra, tu sobie dajmy może pierwszy repeater.
Żeby tutaj nam ładnie starczyło. Ile jest tu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dobra, dajmy jeden blok bliżej, bo chyba tak będzie lepiej. Będę miał pewność, że dojdzie ten sygnał redstone. Okej, i teraz tu podłączmy, tu mamy 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8. I teraz już teoretycznie powinno działać. Dobra, działa. Myk. I czemu drugi raz to nie zadziałało? Może za szybko to skliknąłem. Dobra, to kliknijmy teraz. O, nie, czekajcie, to wciągnęło. Dobra, o, teraz chyba wciągnęło. Wciągnęło, wciągnęło. Dobra, i teraz musimy zrobić jakby taki mechanizm do zawracania, jak ja to nazywam. Ojejku, nie to, tylko tutaj musimy dać pyk i tu musimy, obliczyłem, żeby właśnie, w sensie no nie obliczyłem, ale zbudowałem sobie na Creative'ie, na innym świecie, taką farmę i obliczyłem, w sensie no zobaczyłem, że mniej więcej 12 tych repeaterów w jedną stronę, potem jeden w lewo i 12 w drugą stronę. Nie wiem, czy zrozumieliście. W każdym razie ja wam to zaraz tutaj, no zbudujemy to zaraz, więc raczej zrozumiecie. Żeby właśnie ta woda była na tyle długo, żeby wszystkie brodawki spłynęły do tamtego miejsca. Ach, ale się nagadałem. Dobra. Tu dajemy sobie drugi i wszystkie muszą być opóźnione na 4. Więc teraz zrobimy sobie, myślę, tutaj szybciutkiego timelapsika, jak ja tutaj troszkę wytnę i zrobię w sumie, no, patrzcie, o co chodzi. Zrobimy tak, nie? I potem będziemy lecieć dalej, tak? I jak będziemy mieli już to zakończyć, damy tak, tak, tak i tak, nie? O, właśnie ten musi być w tą stronę. No, oczywiście na 4 tu wszędzie musi być. Więc zrobimy sobie szybkiego timelapsika, jak ja tutaj to wszystko ułożę, wytnę ten kawałek tam tej ziemi, tej góry i w sumie widzimy się po timelapsie już na końcówce filmu. Zasadzimy jeszcze tak brodawki i sprawdzimy, czy nasza farma działa. I tyle. Dobra, więc robimy timelapsika.
No dobra, więc jak widzicie, tutaj to zrobiłem. Pomyślałem w sumie, że chyba ładniej i estetyczniej będzie, jak tu poprowadzę po prostu taki tunel bez żadnego tutaj wycinania tej góry. Że to będzie tak ładniej, estetyczniej chyba. Tu możemy oczywiście to zakleić dirtem. Myk, myk. To nie zmieni nic w funkcjonowaniu mechanizmu. Teraz tak, jeszcze drabinka by się przydała. Ale nie, dobra. Tu mamy schody, o, gdzieś zombie słyszę. No dobra, to tam trudno. Okej, więc sobie weźmy nasze tutaj, o, tu mam brodawki i sobie je tu porozkładajmy. Jak widzicie, już tu rosną. Pyk, pyk, pyk. Wybrałem taki rozmiar mały farmy, ponieważ właśnie... Ajajaj, nie to ściąłem. No dobra. O, widzieliście i wciągnęło. Ponieważ właśnie łatwo się sadzi, to łatwo się sadzi i można łatwo, no po prostu łatwo posadzić to i nie jest jakieś mega duże. No i dobra, i mamy tutaj naszą ostatnią brodawkę do posadzenia i sprawdźmy, czy nasz mechanizm się, w sensie działa. O, widzicie, możemy sobie tu pyk. O, jak widzicie, tam już urosła na maksa nam ta brodawka. Ale dobra, nie będziemy czekać, aż urośnie wszystko na maksa. Odpalimy to. I zobaczmy, czy wszystkie brodawki nam zbierze, zdąży zebrać. Cyk, i wraca i działa. Tak, widzicie, działa. Dobra, zrobiłem mechanizm działający, zebrało wszystkie, no tam poza jedną, ale to tam powiedzmy tą jedną możemy poświęcić. No i widzicie, że już mamy tutaj dużo, no więcej, o 4 te brodawki więcej, tylko musimy je za każdym razem odsadzać. Niestety jest taki minus, że nie można zrobić zbytnio automatycznej farmy. W sensie, no teoretycznie się da zrobić wszystko, ale zobaczcie, by trzeba było wyliczyć, ile zajmuje, żeby wyrosły... Nie, akurat tego się nie da zrobić. Farmę grzybów się da zrobić automatyczną, tego się chyba nie da zrobić. Tak jak myślę, że 100% automatycznej się nie da zrobić. No, bo nie ma jak tego sadzić. Grzybów się jeszcze da zrobić, ale jest dużo roboty, bo to mówiłem w poprzednim odcinku chyba, że trzeba tam liczyć, wyliczać, by trzeba było... Być może można zrobić w inny sposób, ale ja na razie nie wiem jak. No dobra.
Więc jak widzieliście, nasz mechanizm działa. Ja sobie między odcinkami obuduję to najbrzydszym blokiem, czyli właśnie tym, ale to szybko rośnie, czyli właśnie netherwartem. I popatrzmy, dobra, zetnijmy to jeszcze raz, żebym mógł wam pokazać ten blok w sumie, no bo o ten blok cały czas chodzi, a nie wiecie, jak on wygląda. Dobra, więc chyba ścięło już, więc mam nadzieję, że teraz będziemy mieli z 9, myk, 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 9 tych brodawek, żebyśmy mogli zrobić blok brodawki. Chyba jakoś tak to się nazywa, blok brodawki. O, dobra, pyk. I czemu mamy tylko 3? <laughs> Mieliśmy 4? Czekajcie, blok brodawki, blok... To się robi chyba z 9. Tak mi się wydaje. Ile teraz mamy? 5. Ha, to też mało. Dobra, pościnamy, żeby było 9. Tak szybciutko. I teraz już chyba... O, myk powinno być. Tu zniszczmy, naprawmy. Mamy 8? No nie wierzę. Dobra, zetnijmy to. Już chyba teraz będzie 9. Dobra, jest. Mamy 9. Więc jest git. I pokażę wam, jak wygląda właśnie ten blok brodawki. No być może wiecie, jak wygląda. No za ładny nie jest, go się robi z 9, tak, 9, tak jak myślałem. Dobra, więc wróćmy się szybciutko do domku i pokażę wam, jak to się tutaj robi. W sensie, no jak wygląda ten blok. Więc, no. I w sumie będziemy mogli się już żegnać potem. Okej, tu sobie dajmy tak. O, i jak widzicie, blok brodawki wygląda dokładnie tak. Widzicie, no, niezbyt ładny, niezbyt ładny, brzydki blok. Ale sobie jest, no. Tak więc to by było już dzisiaj na tyle. Zapraszam was do subskrybowania, lajkowania i komentowania tego odcinka. A i w opisie macie link do marketu G2A z bardzo tanimi grami i cześć!